Minęło ponad sto lat. Jednak w nas wciąż wybrzmiewają słowa przysięgi złożonej na tym rynku przez Józefa Wybickiego, jakby to każdy mieszkaniec Śremu ją osobiście składał. Przysięgam zwierzchność miastu Śrem, w którym do obywatelstwa przyłączony jestem, podległym być chcę i obowiązki wszelakie zachowam, ku chwale Rzeczypospolitej. Teraz Polski na mapach już nie ma. Dwa lata po tej przysiędze znaleźliśmy się pod pruskim zaborem. Jednak Polacy zgnieść się nie dadzą i chociaż nie z bronią w ręku, tylko ciężką i stałą pracą, wierząc w swą świętą sprawę, walczyć nadal będą, dopóki Bóg się nad nimi nie ulituje i do wyzwolenia z okowów zaborcy szczęśliwie doprowadzi. W roku pańskim tysiąc dziewięćset drugim po narodzeniu Chrystusa naród niemiecki wyznaczył trzysta pięćdziesiąt milionów marek, aby naród polski zgnieść. Owe trzysta pięćdziesiąt milionów marek na pochybel Niemczyźnie wyjdą, bo Polacy, tak jak już przed wiekami żyli, tak i nadal istnieć będą i tylko moc boska jest ich w stanie z tego świata zgładzić. Jest w Śremianach zgoda, co by u Niemca pod żadnym pozorem nie kupować i tym samym rodzimy interes pielęgnować. Mamy też tu bank ludowy, który finansowo wspiera naszych gospodarzy i naszych rzemieślników i kupców. I który to bank już wiele dobrego zadziałał i przed niejedną egzekucją Polaka utrzymał i z rąk niemieckich wydarł. I tak jedną z tego całego ogniska narodu polskiego mała cząstka, miasto Śrem, walczy o swój byt narodowy i finansowy. Mamy tu jednego przemysłowca, pana Rychlewskiego, którego interes zegarmistrzowski świetnie prosperuje.
On to z rąk niemieckich wykupił kawał gruntu i buduje na nim dom handlowy. Cześć jego osobie i jego zacnej małżonce, która go w tej pracy popiera i dobrymi radami i pracą podpiera. Materiał będzie, o ile się da, tylko od Polaków. Na parterze są urządzone cztery izby, a na piętrze wygodne pomieszczenie dla jednej rodziny. Na poddaszy zaś pokoje gościnne. I tak budujemy fundamenty pod naszą ojczyznę, z nadzieją, że wkrótce ona, niczym mityczny feniks z popiołów historii powstanie. Składamy te kilka słów do spoczynku w ziemię, aby nasi następcy, kiedyś wydobywszy to pismo, czcili i pamiętali przodków, którzy żyli nadzieją, że Polska powstanie. Cześć Polsce, cześć Polakom, a pochybel Niemcom. dwudziestego maja roku tysiąc dziewięćset drugiego.